Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym tutorialu. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować nowość od marki Miladruciarnia. To jest jeden z moich ulubionych absolutnie sklepów. Najdłużej chyba w nim robię zakupy ze wszystkich sklepów, w których się zaopatruję we włóczki i Mila wydała właśnie coś takiego jak Wooly Cord. To jest taka włóczka, która ma troszeczkę strukturę jak sznurek. Zaraz Wam to pokażę z bliska. Tak to wygląda. Tutaj mamy w składzie 50% wełnę z merynosa i 50% dodatku akrylu. Jeden taki motek waży 140 gramów i mamy 150 metrów w środku. To będzie włóczka, która będzie bardzo fajna dla osób początkujących. Ze względu na ten specyficzny splot, który jest właśnie taki sznureczkowy, nie będzie nam się nic plątało, szydełko nie będzie zahaczało pojedynczych nitek. Producent zaleca druty i szydełko mniej więcej między 4 a 5 mm. Ja lubię zawsze szydełkować troszeczkę luźniej, więc będę wykorzystywała szydełko w rozmiarze 5 mm i zrobimy razem z tego Wooly Cord czapkę, którą widziałyście na początkowych zdjęciach. Zabieramy się do pracy. Będzie to czapka robiona od góry, bardzo prosta, idealna dla osób początkujących. Zaczynamy od wykonania magicznego kółka. Ja sobie przeciągam włóczkę, łapię ją w prawą dłoń, przeciągam przez lewą dłoń i teraz zawijam dwa razy na dwóch środkowych palcach. Raz i dwa. Teraz tą króciutką końcówkę kładę na małym palcu, dokładam długą końcówkę, razem sobie przytrzymuję. I teraz pod tymi, tu za paluszkiem, pod tymi dwiema nitkami wkładamy szydełko i pobieramy włóczkę z palca wskazującego, przeciągamy pod tymi dwiema pętelkami. Pobieramy jeszcze raz i przeciągamy pod pętelką. I to jest nasze podwójne magiczne kółko. Zobaczcie, ono ma w środku dwa oploty, dzięki czemu będzie można łatwo włóczkę wyciąć. I teraz zaczynamy od wykonywania półsłupków nawijanych. To będzie czapka robiona półsłupkami nawijanymi. Narzut nitki na szydełko i wbijamy się teraz w środek tego magicznego kółka. Tutaj. Pobieramy włóczkę, przeciągamy pod spodem. Mamy trzy pętelki na szydełku. Pobieramy, przeciągamy przez trzy. I to jest pierwszy półsłupek nawijany. Jeżeli jesteście początkujący, jeżeli to będzie na przykład wasza pierwsza czapka, to zobaczcie, że tutaj zaraz za szydełkiem, za pętelką na szydełku mamy pierwsze oczko. To jest ta literka V tutaj. To jest pierwsze oczko. Jeżeli to jest, tak jak mówię, pierwsza wasza czapka, to warto sobie na to szydełko W ten sposób na te dwie nitki założyć już tutaj znacznik, żeby nie było problemu ze zlokalizowaniem miejsca, w które mamy robić zamknięcie okrążenia, w którym będziemy zaczynać okrążenie drugie. Ja teraz przybliżę troszeczkę kamerę, robimy dalej. Pierwszy półsłupek nawijany zrobiony, jeszcze 7 w tym samym tutaj magicznym kółku, czyli narzut nitki na szydełko. Wbijamy się w środek magicznego kółka. Ja sobie tu kciukiem przytrzymuję te nitki, żeby mi nie pouciekały. Pobieramy, przeciągamy pod spodem, mamy 3 pętelki, pobieramy, przerabiamy przez 3. To jest drugi półsłupek nawijany, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i ósmy. Wyciągam pętelkę, żeby mi nie uciekła i zabieramy się za zamykanie magicznego kółka. Patrzymy na stronę tutaj, gdzie jest ta końcóweczka. Mamy dwie nici. Jedna z nich wychodzi tutaj z tych środkowych oczek, a druga gdzieś tam wychodzi z tyłu. Interesuje nas ta, która po lewej stronie wychodzi z tych środkowych oczek. I to właśnie tę nitkę, ciągnąc ją z lewej na prawą, zaciągamy. Następnie ciągniemy za ten początkowy sznureczek i zamykamy już całkowicie magiczne kółko. Szydełko wraca na oczko. Przechodzimy do drugiego okrążenia. To będzie bardzo łatwy wzór, ponieważ będziemy szydełkować tak zwanym ślimakiem, czyli bez wyraźnego łączenia okrążeń. Jeżeli macie znacznik założony na to pierwsze oczko, to już wiecie, gdzie jest początek okrążenia. Jeżeli tutaj wszystko Wam się jakoś tak poskręcało, że nic nie widać, warto sobie oczka policzyć od tyłu. Tak jest najłatwiej. Pomijamy pętelkę, która jest na szydełku, patrzymy na robótkę w ten sposób i liczymy. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8. Tutaj jest oczko początkowe. Wbijamy się pod to oczko. Tutaj powinnyście mieć znacznik, jeżeli go używałyście. Ale zanim się tutaj wbijemy, to robimy oczywiście narzut nitki na szydełko, bo pracujemy cały czas półsłupkami nawijanymi. Czyli narzut nitki na szydełko, wbijamy się w to oczko i robimy pierwszy półsłupek nawijany drugiego okrążenia. Zobaczcie, jak ja luźno robię. Wcale się tutaj nie staram jakoś mocno zaciskać. To jest bardzo ważne, to ma być czapka, a nie maskotka. Na luzaku. <laughs> Szydełkujemy na luzaku. I teraz, jeżeli nie użyłyście znacznika w pierwszym okrążeniu, to nie użyłyście. Natomiast teraz już wszystkie zakładamy znacznik. Wezmę sobie może jaśniejsze, żeby było to lepiej widoczne. Po zrobieniu pierwszego półsłupka nawijanego drugiego okrążenia, na górę, na oczko zakładamy znacznik. Gdzie jest oczko? Patrzymy w ten sposób. Pętelka jest na szydełku i zaraz pod tą pętelką ta literka V, która tutaj jest, to jest pierwsze oczko okrążenia i na to oczko zakładamy koniecznie znacznik, żeby nam się tu wszystko nie zaczęło mylić. I teraz, jak pracujemy w tym okrążeniu? Robimy po dwa półsłupki nawijane w każdym oczku, czyli teraz narzut nitki znowu, Wbijamy się w to samo oczko i robimy drugi półsłupek nawijany. Dwa półsłupki nawijane w tym samym oczku. Przechodzimy dalej. Następne oczko, następna literka V jest tutaj. Narzut nitki. Dwa półsłupki nawijane w tym oczku. Następne oczko. Dwa półsłupki nawijane w tym samym oczku. I tak do końca okrążenia. Bardzo przyjemna włóczka, naprawdę się bardzo przyjemnie z niej dzierga. Myślę, że dla osób początkujących na takie pierwsze włóczkowe robótki dobrze wybrać właśnie coś takiego. Mamy koniec okrążenia, ponieważ tutaj następne oczko już jest oczkiem ze znacznikiem. Ono nam pokazuje, gdzie był początek okrążenia i gdzie to okrążenie już przechodzi w następne. Zatem ściągamy znacznik i pracujemy dalej. Drugie okrążenie wykonujemy w ten sposób, że w jednym oczku robimy dwa półsłupki nawijane, w następnym 1, 2, 1, 2, 1 i tak na zmianę. Czyli narzut nitki w tym oczku, pierwszym oczku tego okrążenia, robimy dwa półsłupki nawijane, z których pierwszy również oznaczamy. Zakładamy znacznik, narzut nitki, wracamy do tego samego oczka, robimy drugi półsłupek nawijany. W następnym oczku 1, następne oczko 2 i kolejne oczko 1. I znowu 2, 1 i tak do końca okrążenia. Na końcu okrążenia znowu ściągamy znacznik. Zawsze w oczku ze znacznikiem będą dwa półsłupki nawijane. Tak zawsze będziemy zaczynać kolejne okrążenie. W tym okrążeniu będziemy pracować w następujący sposób. 2 półsłupki nawijane, 1, 1, 2, 1, 1. I teraz tak. Każde kolejne okrążenia będziemy budować właśnie w ten sposób, że będziemy zwiększać liczbę pojedynczych półsłupków pomiędzy tymi miejscami, gdzie robimy po 2. Czyli w tym okrążeniu poprzednim miałyśmy 2, 1, 2, 1, teraz będzie 2, 1, 1, 2, 1, 1. W następnym okrążeniu będzie 2, 1, 1, 1. W kolejnym okrążeniu będą 4 pojedyncze, później będzie 5 pojedynczych, a Za każdym razem w 8 dokładnie miejscach na okrążeniu będziemy robić po dwa półsłupki nawijane i w ten sposób nasza robótka będzie rosnąć. Zwracam też uwagę na to, że nie rozciągamy sobie tego koła nie wiadomo jak. To nie ma być płaskie kółeczko, ono się delikatnie zwija i tak właśnie ma być i w ten sposób je zostawiamy, nic tutaj nie naciągamy. Zatem pierwsze oczko kolejnego okrążenia, dwa półsłupki nawijane, z których pierwszy oznaczamy i zawsze robimy właśnie w ten sposób. W oczku ze znacznikiem robimy dwa półsłupki nawijane, z których pierwszy oznaczamy. Wracam drugim półsłupkiem nawijanym do tego samego oczka. Następnie w dwóch kolejnych oczkach po jednym półsłupku nawijanym. Następne oczko 2. Raz, wracam do tego samego oczka, 2. I znowu w dwóch kolejnych pojedynczy. Następnie 2. I tak do końca okrążenia. Mam koniec okrążenia. Rozpocznę razem z Wami następne, a później już będziemy kontynuować samodzielnie. Narzut nitki na szydełko. W oczku ze znacznikiem, jak zawsze, robimy dwa półsłupki nawijane, z których pierwszy oznaczamy. Drugi półsłupek nawijany w tym samym oczku. I teraz w poprzednim okrążeniu było 2, 1, 1. To teraz będzie 2 i w trzech kolejnych oczkach pojedynczy półsłupek nawijany. A następnie 2. I znowu 3 pojedyncze, 2. I teraz tak, jak daleko poszerzamy w ten sposób? Tutaj sobie zrobiłam taką małą rozpiskę. Pierwsze to było magiczne kółko, w których było 8 półsłupków nawijanych. Drugie okrążenie to było 2, 2, 2, 2. Wszędzie były dwa półsłupki nawijane. Razem na koniec okrążenia mamy 16 oczek. Trzecie okrążenie robiłyśmy na zmianę 2, 1. Na koniec okrążenia 24 oczka. Później było 2, 1, 1, 32 oczka. Teraz, w tym okrążeniu, które robimy teraz, to jest okrążenie piąte, mamy 2, 1, 1, 1. Łącznie na koniec okrążenia będzie 40 oczek. I teraz tak, jeżeli pracujecie tą samą włóczką, tym samym szydełkiem co ja i chcecie zrobić czapkę dla osoby dorosłej, to spokojnie możemy zrobić gdzieś do ósmego okrążenia. Zwiększamy, zobaczcie, za każdym razem liczbę tych pojedynczych słupków, półsłupków nawijanych pomiędzy podwójnymi. Zróbmy albo do siódmego, albo do ósmego okrążenia, mniej więcej, gdzie będzie 56 albo 64 oczka na koniec. I wtedy pokażę Wam, bo robimy czapkę od góry, czyli musimy sobie sprawdzić, już mając takie kółeczko, trochę większe, ile my tych okrążeń musimy zrobić i w jaki sposób sobie zaplanować, żeby przestać już w końcu to kółko u góry rozszerzać i zacząć iść ściankami w dół. No i wtedy, żeby ten obwód czapki był dobry, no to to trzeba sobie też policzyć i sprawdzić w trakcie dziergania. Tu lepiej nie robić na oko, no bo po co 500 razy pruć.
Więc zatrzymujemy się gdzieś mniej więcej w tym miejscu. Jeżeli chcecie zrobić czapkę dla dziecka, to zatrzymujecie się wcześniej, ale zasada obliczenia będzie taka sama, czyli spotykamy się za kilka okrążeń. Przygotujcie sobie albo linijkę, albo centymetr krawiecki i pokażę Wam, w jaki sposób sobie zaplanować liczbę okrążeń w zależności od tego wyniku, jaki dostaniecie i w zależności od tego, dla kogo czapka ma powstać. Mam zrobione 8 okrążeń dokładnie, czyli naokoło mam teraz 64 oczka. No i pokażę Wam, bo zobaczcie, teraz mamy jakieś takie kółeczko i nie bardzo wiemy, co tutaj dalej zrobić, żeby wyliczyć, jaki będzie obwód tej czapki. I pokażę Wam moją metodę. To jest bardzo, bardzo proste i naprawdę można to bez problemu zrobić, robiąc czapkę od góry. Prostujemy sobie brzeg czapki. Będziemy to traktować, tą naszą robótkę będziemy traktować jak próbkę i pokażę Wam, w jaki sposób taką próbkę sobie przeliczyć. Finalnym brzegiem czapki będzie obwód tego koła. Więc ja sobie robię to w ten sposób. Przykładam sobie centymetr, mniej więcej tak do brzegu i przyjmuję powiedzmy 5 centymetrów próbkę. To jest oczywiście liczenie tak no mniej więcej, natomiast zdecydowanie się sprawdza. Nie ma co tam jakiś komplikować za bardzo. Przykładamy. I przykładamy w ten sposób, żeby początek centymetra tutaj był na łączeniu oczek. Widzicie? Tutaj jest pierwsze oczko po przyłożeniu miarki. Tutaj są kolejne. No i teraz na 5 centymetrów ile mamy tych oczek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak, liczymy oczka brzegowe. Mam 6 oczek na 5 centymetrów. Wracamy do notesika i teraz zapisujemy to, co nam wyszło. 6 oczek dało mi robótkę o długości 5 cm. 6 oczek brzegowych. To ile ja muszę mieć oczek brzegowych, czyli na obwodzie ile muszę mieć, żeby mieć obwód odpowiedni i dajmy na to, no pracujemy na powiedzmy głowę 58 cm, 60 cm, tak powiedzmy. Zawsze troszeczkę tych centymetrów zabieramy, żeby czapka lepiej przylegała. Nigdy nie robimy czapki idealnie na obwód, tylko ona ma tak troszeczkę jednak pracować, troszeczkę ma się rozciągać, więc powiedzmy, że ja chcę mieć na obwodzie ostatecznie 55 cm, żeby ta czapka była dobra dla dorosłej osoby, która ma tam 58 czy 60 cm w obwodzie. I jak na matematyce, zobaczcie, x. X oczek to 55 cm. I liczymy, też jak na matematyce, to jest zasada z proporcji, bardzo ważna również w dziewiarstwie, więc przypominamy sobie, <laughs> jak to było i jak to się liczyło. 55 razy 6 dzielimy przez 5. Kalkulatorek z boku.
55 cm razy 6 oczek podzielone przez 5 cm. To mi daje 66 oczek. I teraz zobaczcie, mówiłam, że mam tutaj 64 oczka, tak? Więc teraz, i dobrze, że się zatrzymałam, bo już jestem w odpowiednim miejscu. 66 oczek na obwodzie będzie idealnie, żeby czapka pasowała. Zatem teraz ja sobie jeszcze w tym kolejnym okrążeniu, gdzieś w dwóch miejscach dowolnie wybranych, dodam te dwa oczka, tak? Żeby mieć 66, bo na razie mam 64. Dodam, tu zrobię dwa, tu zrobię dwa, a we wszystkich, absolutnie wszystkich, wszystkich pozostałych oczkach zrobię po jednym półsłupku nawijanym. I tak będę pracowała kolejne okrążenie. Czyli w tym okrążeniu, tylko i wyłącznie w tym jednym okrążeniu, w dwóch miejscach dodajemy dwa półsłupki nawijane i robimy dalej kolejne okrążenia, w którym w każdym już z tych okrążeń robimy wyłącznie pojedynczy półsłupek nawijany, dzięki czemu będzie nam się budowało, teraz to się zacznie ładnie, już troszeczkę się zwija, zacznie się jeszcze mocniej zwijać, w tą stronę będzie się budowała czapka w dół, już te ścianki będą się pięknie zwężały w dół, na obwodzie będzie gdzieś mniej więcej 55 cm. Oczywiście gdzieś za 10 okrążeń mniej więcej sobie sprawdzamy, można wtedy to tak rozłożyć, zmierzyć centymetrem tutaj, pomnożyć razy 2, żeby zobaczyć, jaki realnie ten obwód jest, żeby sprawdzić, czy nam z tych wyliczeń dobrze wyszło, czy nie trzeba spróć i zrobić jeszcze raz. Natomiast myślę, że będzie ok. Jeszcze jedna ostatnia rzecz, żeby nikomu się nie pomyliło, bo wspominałam na początku, że każde okrążenie zaczynamy od dwóch półsłupków nawijanych tutaj na początku i też już tutaj nie robimy tych dwóch półsłupków nawijanych, tak? Mówiąc to, że robimy tylko i wyłącznie pojedyncze, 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 mam na myśli również to pierwsze oczko. Ja sobie w tym miejscu teraz zrobiłam, owszem, dwa półsłupki nawijane, drugą parę zrobię gdzieś tutaj i później już będę leciała pojedyncze i nie będę ruszać tego znacznika, on sobie tutaj zostanie, zrobię tak, żeby mi nie przeszkadzał, bo wtedy w kolejne okrążenia, jak będę tworzyć, będę w stanie Wam łatwo powiedzieć, ile tych okrążeń dokładnie zrobiłam. Wykonałam już sporą część czapki, przymierzałam sobie na bieżąco, więc wiem, że ten rozmiar będzie dla mnie odpowiedni. I teraz tak, została mi niewielka ilość włóczki, ja chcę bardzo, żeby ta czapka zakończyła się, że tak powiem, na jednym motku, więc już teraz przechodzę do plisy wykańczającej. Natomiast jeżeli macie więcej włóczki, można oczywiście robić dalej i zrobić sobie taką smerfetkę, która ten tył będzie miała mocniej obniżony. Ja teraz pokażę, w jaki sposób wykonujemy ściągacz dolny. Żeby zrobić tę dolną plisę, ja chcę zaczynać okrążenie i łączyć je, czyli inaczej niż robiliśmy do tej pory. Już nie tak zwanym ślimakiem, czyli w kółko, w kółko bez łączenia okrążeń, tylko chcę łączyć. I teraz tak, żeby zamknąć to okrążenie, wygłuszę sobie teraz to, że tutaj mam taki uskok do góry Tu miałam półsłupek nawijany, w dwóch kolejnych oczkach robię zwykły półsłupek. Raz i raz. I teraz jeszcze w dwóch kolejnych oczkach robię oczko ścisłe. Raz i raz. I zobaczcie, co się wydarzyło. Już nie widać takiego uskoku, tylko jest on pięknie wygłuszony. I teraz tak, w oczku, w którym jesteśmy, robimy do góry trzy oczka łańcuszka. Dosyć ciasno, nie jakoś bardzo luźno. Trzy oczka łańcuszka i one już udają nam pierwszy słupek. Tym razem nie półsłupek nawijany, tylko słupek. Specjalnie to tak rozciągam, żebyście widziały wyraźnie, że to oczko już jest zajęte przez ten słupek tutaj, więc narzut nitki, przechodzimy do kolejnego oczka i wykonujemy w nim zwykły słupek. Czyli pobieramy włóczkę, przeciągamy przez dwie, pobieramy, przeciągamy przez dwie. Znowu narzut nitki, następne oczko. Pobieramy przez dwie, pobieramy przez dwie. I tak wykonujemy pełne okrążenie słupków. Kiedy dojdziemy do końca okrążenia, pokażę Wam, w jaki sposób przejść na ściągacz. Ok, zbliżamy się do końca okrążenia. Tutaj pilnujemy, żeby nam się za dużo tych słupków nie porobiło. Można sobie policzyć je po prostu, licząc razem z tymi oczkami łańcuszka. Te oczka łańcuszka również licząc jako słupek. U mnie wszystko się zgadza, ja sobie policzyłam przed chwilą, mam dokładnie 66 słupków. I teraz tak, wykonujemy zamknięcie oczkiem ścisłym w trzecie oczko łańcuszka. Tu jest pierwsze, drugie, trzecie. Kto nie widzi, bo tutaj się ten łańcuszek poskręcał, no to rozszerzamy sobie i patrzymy, gdzie jest oczko nad pierwszym tym prawidłowo wykonanym słupkiem. Tutaj jest jego oczko na górze. A oczko na prawo od niego to jest nasze trzecie oczko łańcuszka. Tutaj się wbijamy i robimy oczko ścisłe. I teraz zobaczcie, pięknie wygląda to łączenie, nic nie widać, jest kompletnie niewidoczne. Przechodzimy teraz do słupków reliefowych i to będzie może najtrudniejsza część tej czapki. Dwa oczka łańcuszka tym razem na początek i teraz będziemy robić słupki pod słupkami, czyli nie wbijamy się w oczko nad następnym słupkiem, tylko wbijamy się pod ten słupek. Tak, tu jest słupek, wbijamy się pod niego. Pobieramy włóczkę, przeciągamy, wyciągamy ją do góry i przerabiamy jak zwykły słupek, czyli pobieramy przez dwie, pobieramy przez dwie. Narzut nitki. Mamy następny słupek i tutaj również się wbijamy pod słupek, ale od wewnętrznej strony, czyli w ten sposób. Ten słupek jest tutaj. I też pobieramy włóczkę, przeciągamy, pobieramy, przerabiamy przez dwie, pobieramy, przerabiamy przez dwie. Kolejny słupek, znowu słupek reliefowy przedni. Narzut nitki, następny słupek, słupek reliefowy tylny.
I tak na zmianę, aż do końca tego okrążenia. Już tutaj widać, że zaczyna nam się tworzyć taki ala ściągacz. Zobaczcie, zrobiłam ostatni słupek reliefowy przedni i tutaj już jest nasz początek okrążenia. W drugie oczko łańcuszka oczko ścisłe. Po zrobieniu tego oczka ścisłego mamy gotowy ściągacz. Ja już kończę, ponieważ zostało mi tyle włóczki. Gdybym miała więcej włóczki albo gdybym chciała mieć szerszy ściągacz, to zobaczcie, jakbym teraz zaczęła. Robiłabym dalej tak samo, czyli dwa oczka łańcuszka na początek. Następnie słupek reliefowy przedni pod słupkiem reliefowym przednim z poprzedniego rzędu. Mogę tutaj kawałek zrobić. Następnie narzut nitki i tutaj mamy słupek reliefowy tylny i robimy słupek reliefowy tylny pod słupkiem z poprzedniego rzędu. Następnie znowu przedni, tylny, przedni, tylny i tak dalej. Natomiast ja już tego nie będę robić, bo musiałabym rozpoczynać nowy kłębuszek, więc po zrobieniu tego oczka ścisłego już obcinam włóczkę. Robię takie dodatkowe jakby oczko łańcuszka, przeciągam pod tą pętelką, mocno zaciskam i wtedy mi się zamyka ta końcówka i moja czapka jest gotowa. Błyskawiczny projekt z jednego motka, z bardzo przyjaznej dla początkujących włóczki, czyli Wooly Cord by Mila. Zobaczycie teraz na kilku końcowych zdjęciach tę czapkę w pełnej krasie. Jestem bardzo ciekawa, jak Wam się takie szydełkowe czapki dziergane od góry podobają. Zatem jak zawsze czekam na Wasze komentarze, a teraz już bardzo, bardzo serdecznie ja i moja nowa czapka dziękujemy Wam za wspólne dzierganie. Zabieram się za chowanie końcówki i idę robić zdjęcia. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym tutorialu.